Co to jest zdrowie publiczne? Czy można powiedzieć w pięciu słowach, co to jest zdrowie publiczne i dlaczego jest tak ważna ta tematyka?
Można powiedzieć w pięciu słowach, może troszeczkę nawet więcej, ale tak, żeby nie cytować definicji, bo ja mam świadomość, że definicje nikogo nie interesują.
W pięciu zdaniach w takim razie.
Zdrowie publiczne można określić jako taką ideę polegającą na zaangażowaniu całości społeczeństwa w sprawy własnego zdrowia, w pewną proaktywność na rzecz poprawiania, umacniania tego zdrowia. I tym zajmuje się zdrowie publiczne, czyli ono się zajmuje populacją, nie pojedynczymi pacjentami. Oczywiście również w środowisku lokalnym takie działania mogą i powinny być realizowane. I tutaj jak schodzimy sobie pewien poziom niżej, to wchodzi nam taka dziedzina, która się nazywa promocja zdrowia i która jest takim narzędziem, powiedzmy, realizacji celów zdrowia publicznego.
Państwo się pewnie domyślają, gdzie ta rozmowa zmierza i ta rozmowa na pewno do tego ostatniego punktu będzie zmierzała, ale gdy rozmawialiśmy przed chwilą, to mówiłeś, że zastanawiałeś się, jak rozmawiać z młodzieżą na temat zdrowia publicznego i edukacji o zdrowiu publicznej. Mówiłeś, że żadna marynarka, może podarte spodnie, ale też przede wszystkim, tutaj oczywiście w żartach, ale przede wszystkim prosty przekaz. Bo ta edukacja zaczyna się od młodzieży.
Tak, jak najbardziej. No, żyjemy w takim momencie, że zdrowie i informacja o zdrowiu to jest po prostu produkt. To jest produkt, który należy odpowiednio sprzedać. No i teraz od tego, jak my ten produkt opakujemy, zależy to, czy odbiorcy zechcą ten produkt kupić, czy zechcą się nim zainteresować, czy też nie. W związku z tym, planując jakiekolwiek przekazy, no musimy mieć na uwadze pewną specyfikę populacji, do której chcemy dotrzeć. Musimy znać jej preferencje, musimy wiedzieć, co taka populacja lubi i w jaki sposób tutaj takie informacje przekazywać, budować przekazy, żeby one trafiły na odpowiedni grunt, żeby były skuteczne.
I co takiego nasza populacja młodzieży lubi w takim razie? Co zbadaliście?
Jak ja bym to wszystko wiedział, to pewnie bym Nagrodę Nobla dostał. My oczywiście mamy pewną wiedzę, <laughs> mamy pewne podejrzenia, ale mamy też pewną wiedzę na temat tego, jak takie przekazy powinny być budowane.
Podejrzenia.
Oczywiście nawet w obrębie takich jednorodnych grup wiekowych jak młodzież występują pewne różnice. Oczywiście dzisiaj żadna kampania informacyjna powiązana ze zdrowiem nie może się obyć bez dobrze funkcjonujących mediów społecznościowych. To tam te przekazy powinny być budowane, tam one powinny być nadawane, prawda? Dzisiaj już nikt nie czyta książek, ja już nawet nie podejrzewam młodzieży o to, że czyta artykuły naukowe i to jest nic złego. Ja wcale się im nie dziwię, bo ja też nie czytałem. W związku z tym dzisiaj to te media społecznościowe są tym elementem, który jest decydujący, jak sądzę. I na to oczywiście już mamy dowody. Wystarczy wspomnieć, już wychodząc troszeczkę z tej grupy wiekowej osób młodych, wystarczy wspomnieć pandemię COVID, z którą mieliśmy do czynienia niedawno, że tam Zarówno w jedną, jak i w drugą stronę, to znaczy zarówno informacje takie naukowe, które chcieliśmy przekazywać na temat COVID-u, przede wszystkim w mediach społecznościowych, na przykład Głównej Inspekcji Sanitarnej, która miała bardzo dobrze rozbudowane te media społecznościowe, właśnie były przekazywane. Niestety druga strona, my mówimy o tym czasami Bajkolandia, czyli ci, którzy propagują fałszywe informacje na temat zdrowia, które są zagrożeniem dla i zdrowia, i życia nawet czasami, również te media społecznościowe wykorzystuje. W związku z tym to tutaj, na tym polu rozgrywa się ta główna batalia.
Będę cię trochę podpuszczać teraz, ale moje pytanie brzmi, dlaczego edukacja młodzieży akurat jest taka istotna? Bo chodzi mi o ten taki pas transmisyjny. Młodzież, rodzice. Dlaczego akurat musimy edukować młodzież, a nie edukować rodziców? A może powinniśmy edukować ich i jedną, i drugą grupę?
No na pewno jedną i drugą grupę, młodzież, rodziców, nie wykluczając oczywiście seniorów z tej edukacji zdrowotnej. Natomiast oczywiście wiadomo, że im wcześniej my będziemy w stanie wygenerować pewne nawyki zdrowotne, no, tym te nawyki będą trwalsze i zostaną przełożone na zachowania zdrowotne w przyszłości. No, osoby młode, nawet w tym wieku przedszkolnym, to jest bardzo wdzięczna grupa do tego, żeby ich edukować. To są osoby niezwykle plastyczne, jeśli chodzi o edukację zdrowotną. I tak jak mówię, nawet na poziomie przedszkolnym to jest ten moment, żeby oczywiście przy zachowaniu odpowiedniego poziomu merytorycznego takie najprostsze możliwe informacje przekazywać. I to jest jeszcze jedna rzecz, o której należy powiedzieć, to znaczy te dzieci skorzystają z tej wiedzy, natomiast ta wiedza tym marketingiem szeptanym, który już gdzieś tutaj się pojawił, ona pójdzie dalej. Te dzieci mają rodziców, mają dziadków i to jest fantastyczny taki przekaźnik tej wiedzy również dla innych osób w rodzinie.
Dwa trudne słowa. Donacja i transplantacja. Jak w dobie szybkich treści pokazać młodym i wytłumaczyć im, że nie ma się czego bać? Pytam ciebie jako człowieka, który szkoli edukatorów.
Ja tutaj widzę ogromną rolę w zaangażowaniu autorytetów społecznych i myślę, że takie wydarzenie jak dzisiaj, to miejsce, w którym się znajdujemy, to jest znakomita odpowiedź na to zapotrzebowanie, o którym w tym momencie powiedziałaś. Każdy z nas ma swoje autorytety, młodzież również. W związku z tym znakomitym pomysłem jest tutaj no, zidentyfikowanie takich autorytetów i wykorzystanie ich właśnie do prowadzenia takiej edukacji zdrowotnej, zaangażowanie do udziału w kampaniach społecznych. Zresztą, tak jak powiedziałem, widać nawet po tej cudownej inicjatywie, po biegu po nowe życie, że takich osób wcale nie trzeba bardzo namawiać. Te osoby chcą, te osoby, które są już tutaj obecne, znakomicie rozumieją tę ideę transplantologii. Poza tym, no, niestety nie jest powiedziane, że kiedyś to my nie będziemy musieli skorzystać, niestety, ale z pomocy medycznej również w tym obszarze. W związku z tym to jest ta droga.
1 września 2025 roku zmienia się odrobinę program szkolny i rusza nowy przedmiot, który zastępuje wychowanie do życia w rodzinie, to edukacja zdrowotna. Niestety będzie to przedmiot nieobowiązkowy. Mówię niestety, bo z naszego punktu widzenia tego, gdzie się teraz znajdujemy, chcielibyśmy, żeby te informacje docierały do wszystkich uczniów, ale ten przedmiot wystartuje. W jaki sposób można wpleść tematykę naszego spotkania, czyli transplantację, donację, w temat edukacji zdrowotnej w szkole? Jak to może wyglądać?
Cieszę się, że użyłaś słowa niestety. Również no, wszyscy chyba znani mi, przynajmniej profesjonaliści medyczni, bardzo żałują, że ten przedmiot obowiązkowy nie będzie i ta decyzja z naszego punktu widzenia jest absolutnie niezrozumiała. Wydawałoby się, że zdrowie jest taką dziedziną, która no, jest ponad podziałami, okazało się, że nie. Natomiast wracając, no, przedmiot będzie nieobowiązkowy niestety, stwarza to ogromne ryzyko, że pójdą na ten przedmiot tylko osoby świadome. No, jeżeli ktoś jest świadomy, no nas średnio interesuje wyważanie otwartych drzwi. My chcielibyśmy pracować z osobami, które mają wątpliwości i dobrze, bo wątpliwości są rzeczą absolutnie naturalną i to było to naturalne środowisko, środowisko szkolne, żeby o tym mówić. Jeśli chodzi o drugą część pytania, no rzeczywiście takie treści zdecydowanie powinny się tam znaleźć, natomiast niezwykle istotny jest odpowiedni dobór, jeśli chodzi o zakres tych treści, dlatego że to nie chodzi o to, żeby wdawać się w jakieś szczegóły, czy nie wiadomo jak szczegółowe informacje, tylko żeby nauczyć i opowiedzieć o pewnej idei, jeśli chodzi o transplantologię. Wbrew pozorom tutaj niezwykle istotny jest też taki element powiązany z budowaniem pewnej empatyczności. Tak? Są badania, które dowiodły, że im w młodszym wieku lepszy jest poziom tej empatii, tym potem taka osoba ma większą tendencję do tego, żeby zadeklarować chęć pobrania organów do przeszczepienia po śmierci.
Czyli taka tematyka powinna pojawić się w edukacji zdrowotnej, która już będzie w szkołach podstawowych od czwartej klasy wzwyż, a nie ale później kontynuowana w licealnych.
Im wcześniej, tym lepiej.
Im wcześniej, tym lepiej.
Tutaj, oczywiście tutaj nie ma nic kontrowersyjnego w tej idei. To absolutnie nie ma żadnego powodu, żeby takie treści były wyłączone. Wręcz przeciwnie. Zresztą no, mówiliśmy już tutaj, pan profesor Danielewicz o tym opowiadał, że ilość przeszczepień rośnie. No, możliwości współczesnej medycyny pozwalają na naprawdę tutaj osiąganie niesamowitych rezultatów, jeśli chodzi o przeszczepianie nerek, części wątroby. No naprawdę tutaj to jest warte tego, żeby o tym mówić. I też myślę, że to jest taka zasada słuszności społecznej, że im więcej będziemy o tym mówić, że to się dzieje, te liczby rosną, że te możliwości naprawdę są ogromne, tym myślę jesteśmy w stanie wygenerować chociażby taką deklarację, prawda, która będzie się wiązała z tym, że tak, nie wyrażam sprzeciwu.
Spróbujmy sobie wyobrazić taką lekcję w takim razie i to nie będzie odpytywanie z dat, prawda? To nie będzie tak, że uczeń przyjdzie na lekcję z edukacji zdrowotnej i będzie musiał znać datę pierwszego przeszczepu nerki w Polsce, ani podaj liczbę dawców żywych w tym roku 2024.
Pewnie, że nie, przecież to głupie, to niepotrzebne zupełnie.
No właśnie, jak taka lekcja mogłaby wyglądać? Czy masz już taki plan? Bo wydaje mi się, że możemy sobie spokojnie tutaj wspólnie nakreślić mniej więcej przebieg takiej lekcji, zważywszy, że to będzie jedna godzina w tygodniu edukacji zdrowotnej i te bloki tematyczne są różne, no to musimy sobie to jakoś tak skompensować, skomasować do jednej godziny lekcyjnej.
No, tego czasu jest niewiele, ale oczywiście dobrze, że w ogóle to jest. Natomiast ja bym zrobił jeden malutki kroczek w tył i zastanowił się nad tym, kto ma tę lekcję prowadzić, dlatego że od tego, kto to będzie robił, wszystko się zaczyna. I choćbyśmy mieli najlepiej zaprojektowane treści, to tak jak w szkole z każdym innym przedmiotem, jeżeli one będą podane w sposób mało atrakcyjny, to nikt się tym nie zainteresuje.
To kto powinien to prowadzić? Nauczyciel czy zaproszony gość? Jak powinien wyglądać edukator? Lekarz, a może pielęgniarka, a może ktoś, kto jest pacjentem?
Ja myślę, że przedstawiciele zawodów medycznych jako autorytety medyczne jak najbardziej tak. Oczywiście, jeżeli nauczyciel ma przygotowanie, to dlaczego nie, ale niezwykle istotne jest, żeby o tym mówił ktoś, kto chociażby w ogólnym zarysie ma pojęcie na temat szeroko rozumianych nauk o zdrowiu. Znakomitą grupą zawodową przygotowaną do tego, żeby o tym mówić, są absolwenci kierunku zdrowie publiczne, czyli zawodowi profilaktycy.
I twoi studenci.
Również tak. I absolwenci kierunku istnieje w Polsce taki zawód jak profilaktyk. Mało kto o tym wie, to jest dosyć nowy zawód i jest to zawód zarezerwowany dla absolwentów kierunku zdrowie publiczne. To w naturalny sposób jest kadra, oczywiście po stosownym przygotowaniu pedagogicznym, która absolutnie może i wręcz powinna taki przedmiot prowadzić.
Ale będzie?
Wykorzystanie, czy też... Jeszcze raz?
Ale będzie prowadzić? Czy nikt po was nie sięgał?
Poproszę o kolejne pytanie. Na razie się nie zapowiada, żeby to się zadziało. Natomiast jak najbardziej pacjenci, osoby doświadczone, które mogą opowiedzieć o tym, jak to rzeczywiście wygląda, jak najbardziej tak. Sądzę, że no nie ma lepszej osoby do opowiadania o idei transplantologii, o tym, że to rzeczywiście ratuje życie, że jest to niezwykle potrzebne. To jest ta grupa, która jest autorytetem również dla osób młodych i warto, żeby oni widzieli coś, co nie jest sztuczne, żeby to nie była kolejna gadająca głowa, tylko żeby to był prawdziwy rzeczywiście człowiek, który przeszedł przez ten dramat związany z chorobą, z procesem ratowania życia na drodze przeszczepienia i żeby oni widzieli, że to rzeczywiście ma sens, że to do czegoś prowadzi, że mają przed sobą człowieka, który jest w stanie funkcjonować, mówić, chodzić, żyć tak jak inni. To jest niezwykle istotne.
Dobrze, to mam takie pytanie do ciebie. A czym się zajmuje profilaktyk? Bo przyznam sama, że nie jest to zawód, który spotykany jest często. Gdzie mogę spotkać profilaktyka?
W tym momencie, jeżeli mówimy o profilaktyku, no to stawiamy znak równości między profilaktykiem a absolwentem kierunku zdrowie publiczne. Takim naturalnym miejscem, o którym nam mówiono na studiach, takim naturalnym miejscem, gdzie możemy pracować, no to oczywiście wszelkiego rodzaju urzędy, takie jak Ministerstwo Zdrowia, urzędy marszałkowskie, gminy, miasta, ale warto też pamiętać o tym, że no, są instytucje takie jak Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego, jak Główna Inspekcja Sanitarna, która również w swoich założeniach ma zajmowanie się promocją zdrowia. To może być sektor niepubliczny również. W każdym razie, jeżeli chodzi o kompetencje, bo to o to się wszystko rozbija, to to są osoby przygotowane do tego, żeby planować i realizować programy związane z szeroko rozumianą promocją zdrowia i z szeroko rozumianym zdrowiem publicznym. Ja wiem, że to może brzmi troszeczkę tak szablonowo, prawda, żeby promować racjonalne żywienie, żeby promować odpowiedni poziom aktywności fizycznej, ale ja bym jeszcze powiedział, że jest takie jedno z głównych wyzwań, które w tym momencie w zdrowiu publicznym identyfikujemy, to znaczy wygenerowanie umiejętności właściwego korzystania ze źródeł informacji. A przekładając to na prostszy język, no wiadomo, że dla większości z nas, a szczególnie osób młodych, głównym źródłem informacji jest internet i gdybyśmy mieli to potraktować zero-jedynkowo, to nie jest to źródło, z którego powinniśmy korzystać w kontekście wiarygodności informacji. Oczywiście jest wiele stron internetowych, które podają te informacje prawdziwe. My w zdrowiu publicznym nazywamy to evidence-based health, czyli zdrowie oparte na faktach, na dowodach naukowych. I teraz chodzi o to, żeby wygenerować w nich taki poziom świadomości, żeby oni byli w stanie samodzielnie odsiać informacje fejkowe od informacji prawdziwych. Jeżeli to się uda, no to automatycznie w pewnym sensie wytrącimy z ręki broń tym, którzy te fake newsy sieją.
Czyli w takim razie chcesz mi powiedzieć, że na zajęciach ze zdrowia publicznego prowadzicie zajęcia z obsługi social mediów.
Rzeczywiście takiego przedmiotu akurat na mojej uczelni nie ma, natomiast w planach poszczególnych przedmiotów, jak chociażby najbliższej mi promocji zdrowia, oczywiście jest wykorzystanie i social mediów, i marketingu społecznego na rzecz realizacji celów promocji zdrowia.
To ja od razu polecę w takim razie profile social mediowe Biegu po Nowe Życie i tam Państwo mogą też na naszym YouTubie znaleźć wiele filmów edukacyjnych właśnie naszych rozmów z takimi gośćmi jak Dominik. I właśnie tam zajmujemy się promocją zdrowia, bo takie akcje jak ta, przyznasz, sprawiają, że takie hasła jak transplantacja czy donacja już nie wydają się tak obco brzmiące, nie wydają się tak przerażające.
Absolutnie nie należy się ich bać i ja myślę, że ten również wymiar lokalny tej inicjatywy, no bo też oczywiście o tej akcji się mówi w całej Polsce, ona jest znana, natomiast ten jej wymiar lokalny, który również pozwala na zaznajomienie społeczności lokalnych z tą ideą, jest jak najbardziej słuszny i myślę, że skuteczny. Ponadto również chciałbym powiedzieć, że również Studenckie Koło Naukowe Zdrowia Publicznego jest zaangażowane w tę działalność na rzecz transplantologii.
Chcesz mi powiedzieć, że jutro podczas biegu będziemy się rozglądać za twoimi studentami?
Jutro nie, ale w Warszawie, w Wilanowie już pierwszą edycję Koło Naukowe ma za sobą. Także myślę, że to jest sytuacja, w której oni się tam nauczą więcej niż na zajęciach na uczelni.
Czy mogę im załatwić piątkę w takim razie? Mogę im załatwić piątkę w takim razie u ciebie z zajęć?
No, może aż tak to nie, ale małego plusika na pewno.
Jakieś, nie wiem, 2 plusy w takim razie?
Dwa plusy jak najbardziej.
To może w takim razie wymyślimy wspólnie jeszcze jakąś taką akcję. Akcję, jak dotrzeć w takim razie do nauczycieli, aby ta edukacja zdrowotna w szkołach, która zacznie się, tak jak już mówiłam, 1 września, rzeczywiście zajmowała się edukacją zdrowotną.
Czy jesteśmy w stanie coś takiego wymyślić, czy wchodzimy właśnie teraz na bardzo grząskie wody?
Ja myślę, że wchodzimy na grząski grunt, natomiast myślę, że jest to kwestia mocno indywidualna. Oczywiście wśród nauczycieli jest mnóstwo cudownych, wspaniałych, zaangażowanych osób, które chcą rzeczywiście coś zrobić, natomiast żeby to odpowiednio zafunkcjonowało, to wszystkie, każda ze stron musi tutaj wykazać odpowiednie zaangażowanie, również dzieci, ale również rodzice. Jeżeli zdarzają się rodzice, którzy z jakichś przyczyn kontestują treści, które są zawarte w programie wychowania zdrowotnego, no to to jest sytuacja niezwykle niepokojąca i tutaj myślę, że nauczyciele w pojedynkę mieliby ogromny problem, żeby sobie z tym poradzić, bo to jest wyzwanie również w kontekście edukacyjnym. No, rodzice mają prawo do obaw, nie dlatego, że są źli, niedobrzy czy niemądrzy, tylko oni mogą się takich rzeczy bać. Natomiast kwestia jakby pewnej otwartości i użycia takich argumentów, z którymi jesteśmy w stanie do tych rodziców dotrzeć. Nie przekonamy wszystkich, to ja nie mam wątpliwości. Tutaj nie będzie tak strasznie kolorowo, ale jeżeli chociaż jedną osobę damy radę przekonać, to wygraliśmy.
To jest w ogóle tak. W ogóle to jest bardzo ciekawy twist, który wykonał się ostatnio w naszym społeczeństwie, że wcześniej edukowaliśmy rodziców, żeby edukowali dzieci, a teraz już częściej edukujemy dzieci, żeby edukowali rodziców.
Znak czasów.
Znak czasów, to prawda, i znak social mediów ewidentnie, żeby docierać do dzieci i żeby właśnie potem ci rodzice mogli czuć się wyedukowani i żeby te obawy zniknęły, bo mówimy tutaj nie tylko o donacjach od osób po śmierci, ale także o donacji osób żywych, tak? To też jest bardzo ważny element w naszych kampaniach, żeby nakłaniać ludzi do tego, żeby nie bali się oddać narządy swoim bliskim.
Ja bym użył słowa przekonać, nakłanianie może nie do końca, ale oczywiście
Nakłaniać, tak, masz rację. Nakłanianie to zbyt mocne słowo.
rozumiemy samą ideę, ale tak, ale możemy próbować przekonać, jednocześnie no, nie żądając tego, żeby nasze argumenty zostały jakby przetrawione i zrozumiane. Tak jak powiedziałem, my nie przekonamy wszystkich i jeżeli ktoś mówi nie, to należy to uszanować, ale jeżeli widzimy pewne pole do zmiany nastawienia, to to jest nasz, brzydko mówiąc, target, to jest ta grupa, z którą powinniśmy najintensywniej pracować.